Kamila Lencnowicz, witam Państwa. Moim gościem dzisiaj jest Pan Jan Górazda, wicedyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Wałbrzychu. Witam, Panie Dyrektorze.
Witam Panią, witam Państwa.
Panie Dyrektorze, ustawodawca wciąż zmienia przepisy dotyczące zdawania egzaminów na prawo jazdy. Czy według Pana to wpływa na bezpieczeństwo na naszych drogach?
Założenie przy zmianach to jest właśnie to, żeby poprawić to bezpieczeństwo. I rzeczywiście myślę, że tak jak w tej branży, to w innej chyba tak często zmian nie ma. Jest tu kilka zawsze w ciągu roku, ostatnie też niedawno weszły. No, czy one autentycznie wpływają na poprawę bezpieczeństwa? No, nie mam takich danych, nie mam takich statystyk, które by mogły potwierdzić lub zaprzeczyć. Generalnie tej poprawy nie widać. Także odnoszę wrażenie, że nie chyba w tą stronę idzie.
A jakimi kierowcami są Polacy?
Znaczy Polacy, jako powiedzmy technicznie, to są dobrzy kierowcy. Natomiast no, wadą naszą, taką chyba ogólnonarodową, to jest to, że nie zawsze stosujemy się do obowiązujących przepisów. Takim przykładem ostatnim może być na przykład mój wyjazd do państw skandynawskich, gdzie jadąc przez Polskę na prom do Świnoujścia, no kierowca, no nie będę mówił kto, bo to by było niegrzeczne, w każdym razie dość często, a szczególnie prędkość przekraczał, nie stosując się do przepisów. Natomiast po zjechaniu z promu na miejscu, no jechał tak zgodnie z przepisami, że aż byłem zdziwiony, że on tak dokładnie tamte przepisy zna i je respektuje. No, padłoby zaraz pytanie, a dlaczego tak się dzieje? Dlaczego u nas tak? No, może trochę z naszego temperamentu, z naszego charakteru, ale być może też i z tego, że czy kary, czy sposób egzekwowania tych kar, bo to jest może ważniejsze, są stosunkowo niskie i w wielu przypadkach przyjmuje się to ryzyko zapłacenia, byleby tylko się tam popisać i pochwalić przed znajomymi, że ja przez Polskę przejechałem 4 godziny.
A właśnie wspomniał Pan o tym, że jeździ Pan za granicę. Jeżeli miałby Pan taką możliwość zmienić coś w naszym polskim prawie, co by Pan z tego zachodu przyciągnął do nas, do Polski?
Znaczy ja powiem inaczej. Nasze polskie prawo, prawo o ruchu drogowym, bo to są ustawa o kierujących, to jest związana ze szkoleniem, z egzaminowaniem, ustawa prawo o ruchu drogowym z poruszaniem się po drogach, jest moim zdaniem na przyzwoitym europejskim poziomie. Wystarczyłoby ją przestrzegać. Powiem inaczej, gdybyśmy ją przestrzegali, to być może prawie by wypadków nie było, gdybyśmy się stosowali autentycznie do przepisów, które są zawarte w tej ustawie. Chociaż powiem też wprost, może nie wszystkim to będzie odpowiadało, czy może będzie przyjemnie słuchać, ale zmiany, które wprowadzono na skutek podwyższenia prędkości, zarówno na autostradzie, jak i powiedzmy w nocy na obszarze zabudowanym, no Uważam, że są przesadzone. Że większość państw, bo tam powiedzmy w Niemczech, gdzie na niektórych autostradach nie ma ograniczeń, ale generalnie miało to, co Polska miała przed tymi zmianami. I uważam, że powinniśmy do tego wrócić, że te 130 na autostradzie w zupełności wystarczy, że nie powinno być żadnej tolerancji, a jazda w nocy z podwyższoną prędkością, gdzie ograniczona jest widoczność, no też nie wydaje mi się celowa. Też warto wrócić do tego, żeby nie było, że przed 23 mogę jechać 50, a po 23 mogę jechać 60. No tak to trochę dla mnie dziwne, no ale tak jest.
Czy żeby prowadzić samochód, trzeba posiadać szczególne umiejętności?
To znaczy, no na pewno trzeba posiadać umiejętności. Czy one są aż tak szczególne? Osobiście nie myślę, że aż tak jakieś tam wyjątkowe. Ja uważam, że każda osoba, przynajmniej pełnoletnia, powinna posiadać prawo jazdy, a więc jeżeli wszyscy powinni posiadać, oczywiście jeżeli są tam jakieś przeciwwskazania zdrowotne czy inne, to się rozumie, to nie może być to jakaś specjalna umiejętność. To musi być na przeciętnym poziomie takim, że mogli się wszyscy bezpiecznie poruszać.
Był Pan egzaminatorem z 30-letnim stażem. Czy prawdą jest to, co mówią o nas mężczyźni, że kobiety są gorszymi kierowcami?
To znaczy nie to, że byłem egzaminatorem, byłem i jestem <laughs> egzaminatorem i nie tylko kierowców, ale również egzaminuję instruktorów, również egzaminuję tych, co egzaminują kierowców. A odpowiadając na pytanie, czy panie są gorszymi kierowcami, tu nie ma reguły. Zarówno w grupie mężczyzn są, brzydko powiem, bylejacy i w grupie kobiet. Faktem jest, że mężczyźni mają może te manualne zdolności większe, czy bardziej to do nich przemawia niż do pań, ale jeżeli chodzi o jakieś wypadki, kolizje czy coś, nie ma tutaj jakichś specjalnych, że lepsze kobiety czy lepsi mężczyźni. Poziom jest podobny.
Jak Pan myśli, dlaczego tak często na polskich drogach zdarzają się wypadki? Czy to jest wina kierowców, czy wpływają na to inne czynniki?
Proszę Państwa, może ta cyfra, którą podam w tej chwili, będzie dla niektórych szokująca, ale proszę, to jest pewna informacja. Za 2012 rok Polska na skutek wypadków, kolizji, bo to są dwa różne pojęcia, poniosła straty w wysokości 34,5 miliarda złotych. Gdyby dzisiaj, powiedzmy, ktoś rzucił tą kwotę w Sejmie, to myślę, że trzeba zaraz batalia, co z tym fantem zrobić. Ale ponieważ to jest rozbite w różnych resortach, tam w Ministerstwie Zdrowia, Spraw Wewnętrznych i innych, bo to się rozkłada gdzie indziej, to mówię, to są takie szkody, to jest mniej więcej 2% naszego produktu krajowego brutto. Jest o co walczyć, żeby te wypadki zmniejszyć. Natomiast no, Precyzując odpowiedź, najwięcej wypadków jest w tej chwili z pieszymi. Najwięcej zdarzeń jest pieszych i najwięcej ginie pieszych. Statystycznie w drugiej pozycji to są przekroczenie prędkości. Z tym, że no tutaj jest dużo wpisane, bo nawet to, że jak ktoś jedzie 20 na godzinę, a jest ślisko, to nie dostosował prędkości. Tak się to zapisuje w statystykach. Ale niestety ta prędkość jest też elementem, który decyduje o tym. Resztę dobrym zjawiskiem, że tak powiem, w dobrą stronę idziemy, zmniejsza się ilość zdarzeń pod wpływem alkoholu wykonanych. Może dlatego, że więcej w tej chwili eliminują z drogi tych kierowców pijanych, ale to jest dobry kierunek. Także tutaj no, ta walka, czy powiedzmy te media, które były tam 10 na godzinę mniej, czy coś, to jest dobry program, bo właśnie edukacją możemy troszeczkę, nie zawsze karami.
No właśnie ostatnio wszedł w życie przepis dotyczący noszenia odblasków po zmroku. Czy według Pana faktycznie one mogą uratować nam życie? Jako doświadczonego kierowcy pytam.
Proszę Państwa, ja bym odwrócił to pytanie do Pani. Czy Pani po zmroku widziała chociaż jedną osobę z takim odblaskiem chodzącą? No właśnie o to chodzi, że znowu wszedł przepis, który się obawiam, że będzie takim trochę martwym przepisem, że tylko niektórzy, którzy będą mieli tą świadomość, że mogą zostać potrąceni, że mogą zostać niezauważeni, będą, że tak powiem, korzystać albo inaczej no, stosować się do tego przepisu. Natomiast no, dzisiaj rano jadąc do pracy, gdzie jeszcze było ciemno, to nie tylko, że pieszy, ale rowerzysta, którego w ostatniej chwili zobaczyłem, jechał też bez żadnego oświetlenia. No, ludzie chyba sami ryzykują swoim zdrowiem, swoim życiem. Tutaj by trzeba było bardziej też w ich kierunku iść.
To co zrobić, żeby było bezpieczniej?
<laughs> Nie ma takiego lekarstwa, bo gdyby to było takie, że tak powiem, oczywiste, to wypadków by w Polsce, i nie tylko w Polsce, bo powiedzmy w całym świecie, albo było bardzo mało, albo prawie, że nie było. To niestety Polska przoduje, jeżeli chodzi o Europę w ilości zdarzeń na drodze. No i tu musimy walczyć różnymi sposobami. No ja osobiście uważam, że powinniśmy na przykład, budując przynajmniej nowe drogi, nie sadzić zaraz przy asfalcie, przy tych drogach, przy tych jezdniach drzew, jednak jakąś tam dać, że tak powiem, odległość, która może spowodować, że jeżeli ktoś nawet nie zastosuje się do przepisu, jeżeli nawet wypadnie z tej jezdni, to żeby od razu nie tracił życia, żeby się tak tragicznie nie kończyło, tam wpadnie do rowu, jakieś koziołki powywija, cokolwiek, ale ma szansę wyjścia. Dlatego powinniśmy stosować nie tylko, że tak powiem, kary, ale również i rozwiązania komunikacyjne takie, które by dały szansę przeżyć albo przynajmniej uniknąć pewnych rzeczy.
W Wałbrzychu te drogi się właśnie buduje. Czy według Pana one są właśnie komunikacyjne, Dobrze rozwiązane? Czy wygodnie się po nich jeździ?
To znaczy po tych drogach, które już są użytkowane, no to raczej większych zastrzeżeń nie ma, że one już pewne rzeczy przewidują. Natomiast te, które są w trakcie realizacji, no to trudno je w tej chwili oceniać. Nie wiem, jakie tam będą rozwiązania, czy powiedzmy przejścia dla pieszych, czy sygnalizacja świetlna, czy coś. Tych rzeczy nie wiem, więc trudno mi odpowiedzieć w tej sytuacji.
Ale są już te, które właściwie ich budowa dobiegła końca.
To znaczy w wielu przypadkach miałbym, że tak powiem, obiekcje co do przejść dla pieszych. Dla mnie między innymi, ponieważ tych wypadków z pieszymi jest dość dużo, istotne jest to, żeby tym pieszym zagwarantować bezpieczeństwo. Bo jeżeli sobie wyobrazimy, że ta jezdnia, a w tej chwili się w zasadzie węższych nie buduje, gdzieś tam ma 10-11 metrów, jeżeli weźmiemy jakąś osobę starszą, już nie mówię niedołężną, to zanim ona przejdzie całą tą jezdnię, to ileś tych samochodów przejdzie. Dlatego na przykład obserwując tutaj w pobliżu nas te przejścia dla pieszych, gdzie są zrobione wysepki, że ona sobie dojdzie do połowy, może zatrzymać się. Mało tego, patrząc, powiedzmy, przechodząc jedną połowę, to patrzy w zasadzie tylko w jedną stronę, bo z tej strony tylko mogą nadjechać samochody. Jest chroniona, krótki odcinek, nawet gdyby miała zatrzymać się, w sensie odpocząć, to ma tą strefę bezpieczeństwa i później znowu patrząc tylko w jedną stronę, spokojnie sobie przejdzie na drugą stronę jezdni. Dlatego mówię, rozwiązania komunikacyjne też powodują, że tych zdarzeń jest mniej.
Wałbrzyszanie mogą poszczycić się kulturą na drodze?
Znaczy Wałbrzych nie odbiega od całej Polski, tutaj nie można powiedzieć, że są tacy czy tacy. Myślę, że na tym samym poziomie. Mam nadzieję, że właśnie te nowe drogi, nowe jezdnie spowodują, że ci ludzie zaczną tak troszkę się stosować też, że tak powiem, do przepisów, do warunków, jakie istnieją.
Dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Przypomnę, że moim gościem był pan Jan Gurazda, wiceszef Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Wałbrzychu.